Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na wtorek. Czytamy sobie dzisiaj kartę podstawową. No i pierwszy będzie baran. No dla barana tutaj mamy dzisiaj piątkę mieczy. Piątka mieczy to jest to taki dzień często, kiedy może nam się coś nie podobać, albo możemy się czuć urażeni, czy na przykład może nam się wydawać, że życie jest niesprawiedliwe, albo jakieś takie sytuacje dosyć napięte mogą być przy tej piątce. Czasem wydaje nam się, że coś przegraliśmy, że na przykład z niezbyt przyjaznymi dla nas osobami siedzimy przy stole, tak można byłoby powiedzieć też. No także taki dzień, słuchajcie, przy tej piątce mieczy to jest, no, że coś nas tam dziabie troszeczkę, tak? W coś nie wierzymy, z czymś sobie nie możemy poradzić, ktoś może nas też po prostu tak jakby czasem i słownie zaatakować. No tak, taki dzień, kiedy nie wszystko idzie po naszej myśli. No to czasem też tak bywa. To są też, wiecie, czasem takie przeżycia duchowe wewnętrzne i na przykład jest trudno nam określić, bywa też często tak, że jest trudno nam określić, co tak naprawdę nam nie pasuje. Ale coś nam w tej sytuacji nie pasuje, coś nam w tym człowieku nie pasuje, coś nam po prostu nie gra. No a czasem też jest i tak, ponieważ my żyjemy z innymi ludźmi też razem, więc czasem współczujemy komuś, chcemy komuś pomóc, ale nie potrafimy tego zrobić, czy temu komuś nie można pomóc na przykład, tak? Czy nie chce ten ktoś pozwolić sobie na tę pomoc z naszej strony, czyli odgradza się na przykład też od nas. No więc może też czasem tak być, że i współczujemy komuś i przeżywamy z kimś na przykład jakiś problem. No i takie, słuchajcie, takie motto mam dzisiaj jeszcze dla Was. W ciszy jest siła. Znajdziemy ją w czasie spaceru po lesie, w bibliotece albo w kościele. Pięknie witam teraz wszystkie byczki. A dla byczka, kochani, szóstka buław. No szóstka buław to jest świętowanie, to jest radość, to jest zadowolenie. Coś nam się udało, coś tam przezwyciężyliśmy. To taki dzień też jest, że Na przykład jesteśmy takim przywódcą dla innych osób, albo takim kimś, kto prowadzi inne osoby, czyli możemy czasem komuś też coś zasugerować, że to by było dobre, albo tamto by było dobre, albo dobrze by było pójść tam, albo pojechać tam. No to przy tej energii inni mówią tak, masz rację, to był dobry pomysł. Czyli prowadzimy też inne osoby, jesteśmy takim liderem. No a jeżeli tak ogólnie mówiąc, słuchajcie, to po prostu taki dzień, kiedy cieszymy się i dużo nam się udaje. To jest czasem też i podróż. Tu musimy uważać przy tej karcie na jedną rzecz, bo bardzo cienka granica jest właśnie między prowadzeniem ludzi do przodu dla jakiejś idei czy dla jakiegoś szczytnego celu, a bardzo cienka granica właśnie, że robię to dla siebie, stricte tylko dla siebie. Więc tutaj przy tej karcie musimy uważać na nasze ego, bo ego bardzo często lubi się podszywać pod różne sytuacje, a tu chodzi o to, żebyśmy coś tego dnia, jeżeli już będziemy dla kogoś robić, czy jeżeli będziemy już komuś coś proponować, to żeby to było dla ogólnego dobra, nie tylko dla twojego, tak, żeby tutaj ego urosło, tylko żebyśmy patrzyli na ogół tej sytuacji, czy żeby też to było dobre dla tych ludzi, których ty na przykład chcesz prowadzić. No to jeszcze, słuchajcie, takie motto Wam tutaj wypadło. Pieniędzy do grobu nie zabierzesz. Oszczędzanie ma sens, ale nie zapominaj o przyjemnościach. No to teraz serdecznie witam wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, karta maga. No i to jest taki dzień, kiedy dysponujemy wszystkim tym, co jest nam potrzebne do ułożenia sobie jakiejś sprawy według siebie. Czyli taki dzień, kiedy nasze marzenia się spełniają, ale tylko wtedy, kiedy naprawdę w nie wierzymy. Czyli zabierzmy się tylko za to, w co wierzymy, bo jeżeli coś robimy dla odhaczenia, na odczepnego i tak dalej, dla samego zrobienia, to nie ma sensu, bo może nam to nie wyjść. Czyli taki dzień, kiedy możesz czarować według siebie i bardzo dużo rzeczy może Ci się udać. Masz taką moc tego dnia. No i tu też musimy uważać właśnie, bo czasem się komuś ta karta odwrócona może zdarzyć i może chcieć ktoś mataczyć, albo spotykamy na naszej drodze jakieś takie osoby, które nie mówią nam całej prawdy, tak? To musimy być też ostrożni. No to jeszcze, słuchajcie, mamy tutaj takie motto. Kto zna siebie, swoje możliwości i talenty, nie potrzebuje idoli.
Pięknie witam teraz, kochani, wszystkie raczki. A dla raczka kochankowie, no a to jest karta miłości. Czyli jakby na tę miłość nie patrzeć, czy to spotkanie z kimś, kogo kochasz, bo dopiero poznałeś tę osobę, czy to spotkanie z wnuczkiem, czy to z córką, z synem, z wnukiem, czy to miła rozmowa z sąsiadką, czy z sąsiadem, czy to spotkanie z przyjacielem. No wszystko są to jakieś takie przejawy miłości, zadowolenia, radości. No i w tym kierunku powinniśmy iść. I taki też powinien być to dzień. Że karta kochanków jest też kartą wyboru albo połączenia czegoś z czymś, no to też i może właśnie być tak, że nasze gusta się mieszają, tak? Spotykasz się z kimś, tam opowiadasz mu, że ty na przykład lubisz takie kolory, a on mówi, że on tych nie lubi, bo on woli tamte. No to musicie tutaj jakiś konsensus znaleźć, tak? Żeby móc dalej prowadzić rozmowę i tak dalej. No to takie są też sytuacje. Ale też i ten wybór jest bardzo ważny, bo przy kochankach często, jeżeli dokonamy jakiegoś wyboru, to potem on jest bardzo istotny. No to jeszcze mam takie motto. Nikt nie jest nieomylny. Miej odwagę przyznać się do błędu i napraw go, jeśli to możliwe. Teraz pięknie witam wszystkie lwy. A dla lwa, kochani, giermek buław. No i tutaj będzie pewnie jakieś działanie, będzie Wam na czymś zależało, będziecie chcieli coś zrobić, coś osiągnąć. Może dać Wam ktoś jakąś też propozycję i będziecie chcieli dać radę. Giermkom bardzo zależy na tym, żeby się wykazać, prawda? Czasem brakuje im doświadczenia. No i mogą pewne sprawy iść nie tak, jak powinny i tu się mogą pojawiać jakieś małe błędy, tak? Więc albo Wy możecie ten błąd popełnić, czegoś nie dopatrzeć, nie zauważyć, albo też ten ktoś, kto będzie wykonywał dla Was jakąś usługę, albo będzie chciał coś dla Was zrobić, może też tutaj jakieś niedociągnięcia mogą być po prostu. Osoby, które spotykamy na swojej drodze, albo kontakt z osobami takimi właśnie typu giermek buław, no są to osoby otwarte, radosne, pragnące przygody, ale niekoniecznie dojrzałe emocjonalnie, tak do samego końca, tak? Więc tutaj też właśnie tak to może wyglądać. No to jeszcze mam dla Was takie motto, mądrość arabska. Dobra książka jest jak rajski ogród, który można nosić w kieszeni.
Teraz pięknie witam wszystkie panny. No a dla Was, kochani, Wy tutaj macie szóstkę kielichów. No a szóstka kielichów to taki dzień, kiedy zagląda do nas przeszłość. Czyli albo jacyś znajomi się odezwią z przeszłości, albo ktoś tam na kogoś wpadnie gdzieś w jakimś supermarkecie i powie: o, tyle czasu cię nie widziałem. Albo będą jakieś ważne sprawy do załatwienia z dziećmi, bo to też i dzieci w tych przeżyciach karmicznych są. Albo jakaś rozmowa z przyjacielem, spotkanie. Możecie wracać też do starych takich marzeń, pragnień, gdzieś tam Wam się może coś przypominać, stare fotografie możecie oglądać, stare miejsca możecie zwiedzać. No to tak nas trochę ciągnie w tę naszą przeszłość. No też może być tak, że ktoś jeszcze czegoś nie podpisał, to teraz trzeba będzie podpisać, coś ktoś nie zapłacił, to trzeba zapłacić, albo jemu mieli zapłacić. No to też przy tej szóstce może tak być, bo to te takie z przeszłości, te takie rzeczy przychodzą do nas. Chociaż najczęściej, słuchajcie, to chodzi tutaj właśnie o te takie sprawy emocjonalne, uczuciowe, czyli bardziej o te przeżycia. No jeżeli nic takiego wielkiego się nie dzieje, to może być to taki dzień spokojny po prostu. Spokojny taki dzień, kiedy przebiega normalnie. Jeszcze mam dla Was takie motto. Przytulenie to wyraz serdeczności. Być przytulonym przez dziecko to szczęście w najczystszej postaci. Teraz pięknie witam wszystkie wagi. No a dla Was, kochani, dziesiątka monet. To taki dzień, który może się gdzieś kręcić wokół rodziny. No i tam też jakieś sprawy możemy załatwiać rodzinne, czy tam uzgadniać coś w rodzinie, czy tam kupować komuś coś, uzupełniać coś, czego nam jeszcze brakuje. Jakieś pieniądze możemy dostać typu spadki, czy ktoś tam komuś z rodziny coś tam oferuje. 10 monet to też jest to taki dzień, kiedy możemy sobie na wiele pozwolić, czyli te finanse są dobre, dobrze nam się powodzi finansowo, możemy komuś coś kupić, komuś coś zafundować, sprawia nam to wielką radość, że możemy się też z innymi osobami podzielić. To jest takie zabezpieczenie materialne siebie i naszej rodziny, a bardziej bym nawet powiedziała naszej rodziny, dlatego że przy tej energii często jak idziemy do sklepu, to przyjemniej kupuje nam się dla kogoś niż dla siebie, bo możemy stwierdzić, a to już mam, to już mam, to już mam, to po co mi, a to tam kupię dziecku coś na przykład, nie? Czy mamie coś tam kupię, czy będzie się cieszyła. No to właśnie przy tych 10 monetach często to tak jest. No to w ogóle jest karta taka fajna.
No to jeszcze, kochani, takie motto mam. Nie kieruj się normami, jakie wyznaczyli inni, ale własnym poczuciem satysfakcji i zadowolenia. Teraz pięknie witam wszystkie skorpiony. No a dla Was, kochani, co ja tu mam? Dwa miecze. Dwa miecze to taki trochę może być klimat ciemniejszy, tak jak na tej karcie, czyli możemy czegoś nie widzieć, może być coś zaciemnione, może być coś ukryte, możemy coś ukrywać przed kimś, możemy nie chcieć się do czegoś przyznać, może ktoś przed nami coś ukrywać. Możemy nie chcieć do siebie dopuścić jakichś informacji, które idą gdzieś tam do nas, możemy się upierać przy swoim. Możemy robić coś dla świętego spokoju, żeby inni byli zadowoleni, a my niekoniecznie. No i tu uważajcie, co się będzie działo, bo możecie czegoś nie zauważyć tego dnia, co potem po prostu może być w przyszłości problematyczne. No to jeszcze takie motto mam. Idź na spacer. Zamknij oczy i spróbuj oddychać przyrodą. Zdziwisz się, ile poczujesz zapachów. Teraz serdecznie witam wszystkie strzelce. A dla strzelca cztery kielichy. No może być ktoś tutaj bardziej zmęczony, trochę taki, słuchajcie, nieobecny. Możemy być czymś zmartwieni albo możemy być czymś zmęczeni. Czasem tak to wygląda, nie? Ale bywa też i tak, że jest to taki dzień, kiedy nie mamy ochoty na żadne nowości. Że po prostu, no, tak byśmy siedzieli, coś tam w internecie oglądali, coś tam, no tak nie chcemy się angażować za bardzo w pewne sprawy. O ile nie jesteśmy właśnie taki jakby wypaleni w jakimś temacie, bo możemy być też i wypaleni, prawda? No i tak przy takim właśnie, przy takiej pozycji, przy takim siedzeniu, przy takim wyłączeniu się trochę z tej naszej rzeczywistości, no to karty tutaj mówią, że możesz wiele stracić, możesz nie zauważyć jakiejś szansy, którą ci ktoś daje. Ktoś tam będzie chciał ci coś podpowiedzieć, a tobie się nie chce go słuchać. Albo jakiś czasem jest tak, że słuchajcie, przez jakiś czas wyświetla nam się gdzieś tam w internecie jakiś filmik, na który nie chcemy kliknąć, bo sobie mówimy, co tam ten facet będzie gadał, nie chcę tam, nie wiem kto to jest. A świat nam czasem tam tak podsuwa, słuchajcie, kogoś właśnie, kto może nam coś poradzić, może nam rozwiązać jakiś problem albo wytłumaczyć nam jakąś sprawę. To tak świat działa, słuchajcie, czasem na różne sposoby, bo świat ciągle z tobą mówi. Ale jeżeli ty się wyłączysz i nie ma cię w tu i teraz, to ty tego nie zobaczysz, to ty stracisz tę okazję, ty stracisz tę szansę.
Dlatego tutaj karty radzą, żeby się obudzić. No i jeszcze mam takie motto. Myśleć jest rzeczą ludzką. Diabelską rzeczą jest jednak usilnie pozostawać w błędzie. No i powiedział to święty Augustyn. No to teraz mamy tutaj koziorożca, tak? A dla koziorożca królowa monet. No królowa monet, słuchajcie, to jest takie działanie w kierunku zawodowym, materialnym. Czyli albo tutaj intensywnie pracujemy, albo załatwiamy jakieś takie sprawy wokół swojego domu, rodziny, pracy, firmy na przykład. No staramy się tak wszystko, słuchajcie, wszystko tak sobie poukładać, żeby na przyszłość wszystko się zgadzało, żeby wszystko pasowało, żeby wszyscy byli zadowoleni materialnie, żeby nam też na nic nie brakowało. No a też możemy kupować coś przy tej energii, bo może nam się bardzo coś podobać, możemy sobie realizować też swoje pragnienia takie szczególnie materialne. To też jest czasem karta upiększania się, bo królowa monet lubi dobrze wyglądać. No więc słuchajcie, wszystko takie w kierunku finansowym, zawodowym, materialnym, no i żeby nam się podobało, tak, żeby wszystko było na swoim miejscu. A motto to macie bardzo krótkie. Zrób pierwszy krok. Serdecznie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was, kochani, trzy monety. No trzy monety to może być to praca, współpraca, planowanie też takie, że na przykład, nie wiem, coś tam komuś zlecę, jakąś pracę, albo mnie ktoś zlecił jakieś pracę, to muszę sobie je tam jakoś ustawić. To też jest czasem kształcenie się w kierunku zawodowym, ale to nie musi być tylko na poziomie zawodowym, bo to mogą być też relacje z innymi osobami, ale one będą wtedy takie konkretne, w konkretnym celu na przykład, tak? Pójdę do fryzjera, no to pójdę do tego, a nie do tamtego, nie? Albo pójdę do krawca, no to pójdę do tego, albo nie do tamtego. Przeważnie bierzemy pod uwagę właśnie te osoby, które są nam polecane, że są dobre w swoim fachu. To taka karta rzemieślnicza trochę też jest, no ale też możemy my tutaj poprzez wykonywanie właśnie usług dla kogoś kształcić się dalej, tak? Czyli po prostu uczymy się. No i myślę, że to tak będzie. Praca też, słuchajcie, współpraca z innymi osobami, czyli to tak konkretne takie sprawy. No to jeszcze dzisiaj takie motto mam dla Was. Sukcesy osobiste dają poczucie zadowolenia i dumy z tego, że coś się osiągnęło. Czerp z nich siłę do nowych zadań.
To teraz pięknie witam wszystkie rybki. A dla rybek as buław. No, bardzo taki pogodny w tej talii. Czyli taki dzień, słuchajcie, kiedy może słońce zaświtać na naszym horyzoncie. Możemy dostać jakąś nową szansę, jeżeli chodzi o działanie. To może być też czasem niespodzianka, bo ten as do nas przychodzi czasem jako taka niespodzianka. Może czasem jest też tak przy tej energii, że ktoś kogoś pozna i rozpoczyna się między nimi jakaś chemia, bo to czasem też tak jest. Chociaż często jest to taki dzień, kiedy mamy coś do zrobienia i działamy i tej energii potrzebujemy bardzo dużo i ten as tej energii daje nam bardzo dużo. To jest coś bardzo często, co się rozpoczyna i my to teraz będziemy pielęgnować, podlewać, my będziemy coś z tym robić, słuchajcie, żeby z tego, no żeby to wykiełkowało. Czyli w tym działaniu tego dnia, jeżeli chodzi o działanie, może pojawić się jakaś nowa szansa, nowa możliwość, a czasem jest to też i nowa znajomość. A jeżeli nic nie ma nowego, tylko dużo spraw mamy do załatwienia, to przy tej energii też nam pójdzie dobrze. No to jeszcze mam takie motto dla Was, mądrość chińska. Naucz się odróżniać ludzi łowiących ryby od tych, którzy tylko mącą wodę. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.